Siemano widzowie, troszeczkę nieplanowany odcineczek. Taki bardzo, bardzo malutki względem newsów. Przede wszystkim jeśli chodzi o mnie, to przypadkowo udało się lotnąć na moim 62 palu piereczek na pala, który no nie przyda mi się raczej do eku, chyba że coś się zmieni ostro, no bo po prostu nie miałbym klątwy, a będę kminił klątwę z Furuka, żeby mieć jakąkolwiek. Druga sprawa, mieliśmy awarię serwerów, co pewnie będzie nawet tytuł taki fajniusi, clickbaitowy, co by było troszkę więcej wyświetleń. Mieliśmy awarię, była gdzieś tam od godzin porannych, bo to było przy aktualizacji, aż do północy, ponad północy, gdzieś tak koło pierwszej dopiero włączyli serwery. I w związku z tym, co dziwne, bo na przykład przy licytacjach nie dostaliśmy nawet przeprosin od administracji, to tutaj dostaliśmy przeprosiny i mały bonusik, już wam go zaraz pokazuję. Byłby to jakiś miksik kolosów czy cokolwiek, ale stwierdziłem, że po prostu pokażę też ten kodzik. Kodzik to jest KOLOSIWAKACJE22. KOLOSIWAKACJE22. Polecam odebrać. Ja to odbieram na Perkunie. Błoga, z tego co już zobaczyłem, to nie mają żadnego depoloka, więc prawdopodobnie pójdą sobie na mojego łowcę. Bo to muszę ten 140 w końcu wbić. No i tak, patrzymy, co dostaliśmy. Przede wszystkim 35 łap aligatora, czyli to mamy 5 wejść na kolosa. Spoko sprawa. Jak zwykle zbugowane okienko, ale nie przejmujemy się tym. Tutaj mi się dodały, mam 53. Te podaruneczki, czyli te wszystkie zaśpiewy i tak dalej. O, tutaj łapka dodatkowo, jakiś tam zaśpiew. O, ciekawie. Te tepy gówniane na kolosa. No i dwa zaśpiewy. Do tego mamy na 15 dni tutaj błogo exp na moby. To właśnie mi się mega przyda na łowcy, żeby podbić trochę ten level. Questy o 100%, to czego tak szczerze to nie polecam, bo ludzie będą znowu na tej topce odbierać te questy, co za... Nie wiem, nie rozumiem tego. <clears throat> No i jakieś tam błogo też wygasające. Tutaj się dziwię, że te heroiczne błogo wygasa, no bo po co? Tak jakby to jest zwykłe błogo i to niezbyt dobre z unikiem Izesa. No ale wrzucili coś takiego. No i tyle. To dostaliśmy w ramach tego wszystkiego. Możemy też otworzyć to okienko z kalendarza u Nelo.
To jest chyba ten NPC koło wejścia na kolosa. No i w sumie to jest tyle. No a dodatkowo mamy jeszcze taką sprawę, że przedłużyli tropicielów Herosów o jeden dzień i przedłużą wydarzenie wakacyjne, co ciekawe. Co mi się bardzo opłaca, bo zawsze chciałem mieć jakąś fajną legówę w swoje urodzinki, czyli 1 września. I tym razem może się udać, bo tak byłby event wyłączony 1 września rano, a tak będzie 2 września rano. Także cały 1 września mam na zlatanie czegoś ciekawego. Także cóż, zostawiam was z tymi informacjami. Polecam odebrać sobie tutaj nagrodę pocieszenia. Z tego, co zauważyłem, to można odebrać tylko raz. No i co? W takim razie do następnego odcineczka i siemano.